Witam was wszystkich serdecznie, tutaj Bolver sto i zaczynam nasz kolejny odcinek Zagrajmy w Dragon Age Początek. Jesteśmy w miejscu ziemię Bana Lorena. Ten wodospad mnie denerwuje. Pod e, krwawymi plamami na un, e, uniformie mężczyzna nadal widoczne są barwy e, dawnego króla. Z bliskim twarzy mężczyzna wydaje się znajomy. Pamiętaj, e, pamiętasz go z Elfie Maria, członek ostatniej gwardii honorowej Kal, e, Kaliana oraz królewskiej powiernika, królewskiego powiernika.
Dziękuję. Nie sądziłem, że ludzie Bana tak szybko spostrzegą moją ucieczkę. Próbowałem kryć się w lesie, ale nie było czasu. A teraz jestem już trupem.
E, próbowałeś, e, próbowałem ci pomóc. Jak to, e, jak to nie było czasu?
Byłeś w Ostagarze. Wiesz, jak wyglądała sytuacja. Ja miałem do wyboru to śmierć w brzuszysku jakiegoś pomiota albo stryczek za dezercję.
Tak, poznaję twoją twarz.
Byłeś tam z Szarą Strażą, pośród rekrutów Duncana. Ja miałem strzec króla. Był moim przyjacielem, rozumiesz? Stwórco, tyle czasu spędziłem w lochu u Bana Lorena, ale ani na moment nie przestałem myśleć o tych, którzy zginęli w tamtą mroczną noc w Ostagarze.
E, przynajmniej długo nie cierpieli. Mogę, e, nie mogę e, czekać tu cały dzień, wysłuchaj. Jako nie każdy może tak.
Wiem o tym. Nawet gdyby ludzie Logena nie zostawili nas na lodzie, pomiotów i tak było zbyt wiele. Nawet Cailan z całą jego brawurą wiedział, że zwycięstwa w Ostagarze być nie może. Król powierzył mi klucz do swojej skrzyni z uzbrojeniem. Powiedział, że jeśli stanie mu się coś złego, klucz mam za wszelką cenę dostarczyć strażnikom.
Masz ten klucz przy sobie?
Stwórca ma poczucie humoru, nieprawdaż? Ale może to i lepiej. Gdybym klucz zatrzymał, wpadłby w ręce Bana Lorena.
Ale przecież Cailan powierzył go tobie.
Bałem się, że zgubię go na polu walki. Dlatego ukryłem klucz w obozie. Proszę, pewnie wciąż tam jest.
A, gdzie?
Klucz umieściłem za poluzowanym kamieniem u podstawy posągu. Narysuję ci mapę, żebyś wiedział, gdzie go szukać. Weźmiesz mnie ze sobą, prawda? Możesz mnie nazwać sentymentalnym, ale zostało tam parę pomiotów, którym należy się cios mieczem przez łeb.
Wydarzenia z Ostagaru nadal nie dają mi spokoju, strażniku. Jeśli to właśnie tam planujesz się udać, chciałabym móc ci towarzyszyć.
Istotnym jest, by papiery króla nie dostały się w niepowołane ręce. Jeśli zaś idzie o miecz Marika, jest zbyt potężny, by potwory mogły położyć na nim swoje łapy. Tyczy się to całego uzbrojenia króla oraz elementów jego pancerza. A, a jeśli odnajdziecie ciało Cailana, pożegnajcie je należycie. Był naszym królem. Nie powinniśmy zostawiać go na pastwę pomiotów.
Jep, muszę sobie kupić sławki. Słyszałem takie trzaski, że masakra. E, nowe zadanie. Dostaliśmy. A nie, tutaj też jest wyjście. No spoko. Okej. I dostaliśmy Ostagar. Ostagar. A widzicie, Lothering już przepadło. Jest czasu, czasu nie na nim. Zamek Redcliffe, a tu mamy wioskę Redcliffe. Góry Mroźnego Grzbietu. A, tu mamy elfów. Tu mamy to, a gdzie krasnolud? Tutaj by chyba krasnoludy będą. Denerium. Największe miasto w Ferelden. Ha. Właśnie zastanawiam się, czy by nie pójść tutaj. Nie romnąć od razu tego. No jedno. Czemu by nie? Dajemy pod Ostagar. Zrobimy kolejne, że tak powiem, zadanie poboczne. Zrobiliśmy wieżę magów, czyli zadanie główne. Później po tym myślę, myślę, żeby nie przejść się Krasnoludów, tu będzie, u krasnoludów będzie naprawdę długa misja. Nie to co w ma wieża, wieża magów jest najprostsze i najszybszym przejściem, że tak powiem. Później możemy pójść do dalijskich elfów. Po dalijskich elfach przejdziemy się do krasnoludów i dopiero po krasnoludach przejdziemy się tam. Tak będzie chyba najlepiej. Okej, czyli gdzieś tak, no zacząłem jakieś cztery, pięć minut temu gdzieś tak zacząłem, więc kupa, kupa czasu mamy.
Pomioty!
Zaczynam!
To to kuźwa ma być. Ale tak szybko, że nie zdążyłem nic zrobić.
Powiem ci, Wyn, że powracając tutaj, czuję się stary.
Co właściwie chcesz przez to powiedzieć, Alistairze?
Co? Nic, nic. Pomyślałem tylko...
Że dobrze wiem, co to starość i udzielę ci jakiejś rady.
Chodziło mi tylko o to, że byłem wtedy innym człowiekiem. Uwierzyłem mu, rozumiesz? Że to będzie wspaniała bitwa, że ją wygramy.
Ja też mu uwierzyłam. Wszyscy byliśmy trochę młodsi, gdy ostatni raz stąpaliśmy po tej ziemi.
Z wyjątkiem ciebie. Ty zawsze byłaś stara.
Przez ten swój niewyparzony język, synku, nie dożyjesz połowy mego wieku.
A niech nam lukna na mapę. E, oczywiście, zwiedzimy calutkie to miejsce. Nie pozostawimy tutaj nic. To jest lazaret, pamiętacie? Lazaret. Okej, tu nie ma nic, tam też nie ma, więc musimy iść tędy. Zdobędziemy zbroję dla Alistaira. On będzie tylko w niej e, chodził, nikt więcej.
Tam, kolejne czarty. Dobrze.
No, i padasz pan.
Dość.
I już po tobie.
Jak rozkosz.
No, i tyle z was było. Tu mamy jeszcze. A, to z Rada Wojny napisało, okej. Genlock. Tu mamy pierwszą zbroję.
Alistairze, co się stało?
Nie wiem. Dziwne uczucie znaleźć to tutaj, poharatane szponami mrocznych pomiotów i pokryte ich posoką. Przecież to była jego własność.
Wiem.
Czuję to samo, ale on nie był pierwszym królem, który poległ w walce, ani nawet pierwszym, którego zabiły mroczne pomioty.
Tak, ale ta rana jest głębsza.
I długo jeszcze będzie krwawić.
Zaczynam!
Ale musimy ruszać dalej. Pomioty z pewnością aż się palą, by dać nam jeszcze więcej
Kiedy ich dołączenia?
powodów do żałoby.
Zobaczmy, jak wygląda teraz. Prawie się nic nie zmieniło, oprócz tego, że inne są wystroje. <laughs> Okej. Jak wygląda sytuacja Alistair, że możesz w ogóle tą zbroję nosić na sobie? E, to. Siły nie masz. trzydzieści sześć siły potrzeba. Ale ty masz w takim wypadku siły, Alistairze? No nie masz wystarczającą ilość, żeby ją nosić. A, będziemy trzeba, będzie trzeba cię trochę podtrenować. Ale... O, Genlock. Wiedziałem, żeby najlepiej się cofnąć. Okej. Tam mamy jakąś skrzynię. Lecimy dalej.
Pomioty nas wyczuły. Chcesz.
Mówić nie mogę.
Tak uczyń.
Sporo mocy, nie?
Teraz zginiesz. Jak zechcesz. Dobrze.
Kapitacja. Znaczy dekapitacja. Zrobiliśmy mu.
Zrobię to.
Niech oni tam powalczą. My sobie pozbieramy itemy.
Musimy natychmiast uderzyć. Poznasz, co to strach. Było zbyt łatwe. Trzeć ich z powierzchni ziemi!
Miejmy nadzieję, że walczysz lepiej niż pachniesz.
Jak zechcesz.
Skrzynia.
Zaczynam.
Potrzebny jest klucz. No, a! Utknąłem. <laughs> Okej, jak wygląda ta sytuacja? Mhm. Ukryty klucz Elika. Okej. Tam nie mogę. To jest ten ukryty klucz. Ukryty klucz zaliczony. Skrzynię magów może teraz otworzę. Nie, potrzebny klucz jest. Psiamać. To jest napisane. Obóz magów. Genlock. Okej. Okay. Nie będziemy, że tak powiem, za bardzo
Dobrze.
myśleć. Lecimy i zabijamy wszystko.
Tak uczynię.
Co oni myślą, że kuźwa coś działają? Wilk plagi nawet.
Jeśli zostanę zmuszona, będę walczyć.
Nie ma nic dobrego w przelewie krwi. Robię to. Zaczynam. Dość! Sam tego chciałeś.
Okej, kolejny zabity.
Zaczynam.
Co ma tarczę? Coś tam jest.
To wszystko tutaj pozbierać, bo to później będzie ps-, a, dobre na kasę. Kaska zawsze się przyda. Czyż nie? A, też tak sądzę. Okej, jak tu wygląda sytuacja? Genlock. Okej. Tędy. Ogień Duncana. Królewski. Aha.
Zaczynam.
Ostrze Malika.
A więc to prawda. Udało mu się przekonać siły Orle, by dołączyły do walki przeciwko mrocznym pomiotom.
Cesarzowa Celena czekała tylko na jego odpowiedź.
Odpowiedź, która nigdy nie nadeszła i za sprawą zdrady Logena nigdy już nie nadejdzie.
Nigdy to bardzo długo, Alisterze. Poczekaj trochę i pozwól gorącym głowom ochłonąć. Jeszcze zapanuje między nami pokój.
Cóż, Win, mam nadzieję, że doczekasz tej chwili.
A ja mam nadzieję, że pomioty jej nie doczekają.
Ech. Pierdolenie. Okej, no. Alistair, masz nową kosę. Jak tu mamy wygląd? Tarcza Kelana, trzydzieści dwa siły, kuźwa. A, mam tarczę i... No, tarczę i... E, buty. No, może do końca, e, że tak powiem, wyrżnięcia wszystkiego, co się tutaj rusza, e, będzie, będzie mieć wystarczającą ilość.
Tak uczyń. Dobrze.
Rozedrzyjcie ich!
Kolejne. Genlock. Genlock. Genlock.
Rety, mnóstwo krwi.
O, wiedziałem, że ten jeszcze coś nam zostawi. To byłoby do przypuszczenia. To nie jest mroczny pomiot. Tak, to nie jest mroczny pomiot, więc jakby to nie, jakby to był
Patrz, sprytna pułapka.
Okej.
Czasem lepiej zachować ciszę.
Okay. Teraz tylko... Jak ma to niby kuźwa rozbroić? Widzę pułapkę, ale nie widzę motywu do rozbrojenia. No jasne cholera. No nie widzę. Dobra. Musiałem to zrobić, bo kuźwa nie było innego sposobu. Po prostu nie, da, nie dało się kliknąć na pułapkę. A chciałem ją rozbroić, chciałem ją bardzo.
Pomioty! O nie, nie! Smakować stali. Nie będzie litości! Lepiej uważać!
Nie macie szans w starciu z moją magią!
No. E, przepraszam, że tak ni- nic nie mówiłem, ale sprawdzałem e, S M S-a, bo ktoś mi przesłał. Naprawdę przepraszam, że tak wyszło, że nagle e, uciekłem. Hmm. Czy on przypadkiem nie umarł? Zawał dostał. Czy kij wie co jeszcze innego? Okej. Widzę, że dość fajnie tu się pomioty rozkręciły.
Zaczynam.
E, skrzynka kolejna.
Tak uczynię.
To jest naprawdę piękna okolica. Okej, to też wezmę sobie. To mamy dwie skrzynki. Bierzemy jedną.
Jak zechcesz.
Bierzemy drugą. I tu chyba było to na koniec. To było. O, jeszcze. Jeszcze jednego genlocka.
Zaczynam.
Zawsze pieniążki się przydadzą. Pamiętajcie, zbierajcie wszystko, co się da. Bo później może być trochę ciężko. Okej. Nie widzę, że tutaj coś było jeszcze.
To idziemy tędy. Jak wygląda sytuacja? E, moment, o której ja zacząłem? piętnaście po chyba. Nie, to była czwórka chyba. A licząc, że to czwórka była, to pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia. A jeszcze kupę czasu mamy. O kurwa, właśnie. Chciałem tylko powiedzieć tyle. Śmieciu, już nie żyjesz. Więc ciśniemy na te mędy skurwysyny, które coś zrobiły.
Pomioty nas wyczują. Zrobię.
Poddaj się, póki możesz. Prowokujesz nas.
A, rzucaj kulami, rzucaj, rzucaj.
Zaczynam.
Eee, z dwóch stron?
A, to zawsze sprowadza się do jednego.
No z dwóch stron.
Zrobię to. Do walki!
Okej, nie widzę, żeby coś jeszcze tu było.
Jak zechcesz.
Psz, e, są mroczne pomioty, no. Oni zaraz pewnie coś nam dadzą. Zaraz wolę już poczekać na to lub nie dadzą, a jednak nie dali nic. No cóż. Wolę niekiedy zaczekać i zobaczyć, czy jakiś mobek mi coś da, czy nie da mi. Wiecie, wolę dla pewności. Ale widzę, że na tym odc-, na tym momencie skończymy. Dalej pójdziemy w kolejnych odcinkach. Trzeba znaleźć tego przydupasa, e, małego kurdupla i go zaciachać. Jak przystało na szarych strażników, nie ma co mi trężyć, trzeba zabijać. Więc komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!